To, co zaraz usłyszysz, może wstrząsnąć twoją wiarą. Może też całkowicie ją odnowić. Bo Jezus nie przyszedł po to, byśmy śpiewali pieśni w niedzielę i wracali do zwykłego życia. Nie przyszedł po to, żebyśmy stawiali złote ołtarze i chodzili wokół nich w rytuałach. On przyszedł, żeby coś zburzyć. Przyszedł, żeby rozbić system, który więził ludzi i który wciąż więzi nas dzisiaj, choć ma nowe twarze i nowe nazwy. Wyobraź sobie tamten czas, małe miasteczka, wąskie uliczki, rynek pełen gwaru. Ludzie, którzy całe życie słyszeli to samo, że są grzeszni, że muszą odpokutować, że ich los zależy od tego, co zrobią w świątyni. Życie było ciężkie, a religia była jeszcze jednym ciężarem. Nie tylko modlitwa, ale tysiące reguł, które trzeba było spełniać, żeby być czystym. Nie dotykaj tego, nie jedz tego, nie pracuj w ten dzień, nie wolno, nie możesz, jesteś winny. I wtedy pojawia się on. Nie wygląda jak kapłan, nie ma bogatych szat, nie mówi językiem uczonych w piśmie, ale prostymi słowami, które każdy rozumie. I nagle, w tym świecie pełnym zakazów, ktoś mówi, Królestwo Boga jest w was. Wyobrażasz sobie szok? Nie w świątyni, nie w rękach kapłanów, nie w rytuałach, ale w tobie. To zdanie było jak błyskawica w ciemnej nocy. Ludzie całe życie wierzyli, że muszą iść do świątyni, żeby być blisko Boga. Że potrzebują pośredników, że muszą płacić i przynosić ofiary. A on mówi, że Bóg jest już tu, że królestwo nie jest gdzieś daleko, że nie trzeba czekać. To była wolność, jakiej nigdy wcześniej nie słyszeli. Wolność nie od okupanta, ale od strachu, od poczucia winy, od całego systemu, który trzymał ich w posłuszeństwie. Jezus nie zatrzymał się na tym jednym zdaniu. Patrzył ludziom w oczy i mówił, nie nazywajcie nikogo ojcem na ziemi, bo jednego macie ojca, w niebie. Wyobraź sobie, jak to musiało brzmieć w świecie, gdzie kapłani byli autorytetem absolutnym. On mówił wprost, nie stawiajcie ludzi ponad sobą, nie czcijcie ich, nie ulegajcie ich tytułom, ich władzy. To było nie tylko duchowe przesłanie, to było polityczne trzęsienie ziemi. Bo jeśli każdy człowiek ma tego samego Ojca w niebie, to wszyscy są równi. Nie ma lepszych i gorszych, czystych i nieczystych. Kapłan nie jest wyżej od ciebie. Możny nie jest bliżej Boga niż biedak. Właśnie dlatego elity zaczęły go obserwować. Nie mogli pozwolić, żeby ktoś mówił takie rzeczy publicznie. Widzieli, że tłumy zaczynają go słuchać. Że w ludziach rodzi się coś, czego dawno nie czuli, nadzieja i odwaga. A człowiek, który przestaje się bać, to człowiek, którego nie da się kontrolować. Jezus mówił dalej, powtarzał, że prawdziwe szczęście nie zależy od tego, ile masz pieniędzy, jaką masz pozycję czy czyje błogosławieństwo otrzymasz. Błogosławieni są ubodzy w duchu, ci, którzy wiedzą, że nie są samowystarczalni, że potrzebują Boga. Błogosławieni ci, którzy są prześladowani, bo to znaczy, że idą drogą prawdy.
To nie były piękne slogany do powieszenia na ścianie. To była iskra, która zapalała serca ludzi. Bo oni wiedzieli, co to znaczy być deptanym i wyśmiewanym. I nagle ktoś mówił im, że w oczach Boga to oni są błogosławieni, a nie ci, którzy noszą drogie szaty i rozkazują innym. Kiedy Jezus mówił, prawda was wyzwoli, nie miał na myśli tylko tego, że poznasz jakieś informacje. On wiedział, że prawda jest jak miecz, że może przeciąć kłamstwa, w które wierzysz od dziecka, że może zburzyć iluzję, w której żyjesz. Ale wiedział też, że to będzie bolesne, bo łatwiej jest żyć w kłamstwie, które daje poczucie bezpieczeństwa, niż w prawdzie, która odbiera wygodne złudzenia. Dlatego jego słowa nie były dla wszystkich miłe. Były jak ogień. Jednych ogrzewały, innych parzyły. Jednych podnosiły na duchu, innych wściekały. Bo prawda zawsze dzieli. Oddziela to, co autentyczne, od tego, co udawane. Oddziela wolnych od tych, którzy chcą być wciąż niewolnikami. I tu zaczyna się największe napięcie. Bo Jezus nie tylko głosił nowe zasady. On żył tak, jak mówił. Rozmawiał z ludźmi, których inni odrzucali. Dotykał trędowatych, jadał z grzesznikami, zatrzymywał się przy tych, którzy byli niewidzialni dla reszty. Każdy taki gest był jak policzek dla systemu, który dzielił ludzi na czystych i nieczystych. Dlatego coraz więcej ludzi szło za nim. I dlatego coraz więcej władzy zaczynało się go bać. Bo człowiek, który wierzy, że Bóg mieszka w nim, staje się niebezpieczny dla wszystkich, którzy chcą rządzić strachem. Religijni przywódcy nie mogli tego słuchać. Każde jego słowo rozbijało ich autorytet. Oni mówili ludziom, że trzeba przestrzegać setek nakazów, że Bóg jest zadowolony dopiero wtedy, kiedy wykonasz wszystko idealnie. A Jezus mówił, miłosierdzia chcę, a nie ofiary. To był cios prosto w serce całego systemu. Bo jeśli Bóg nie chce ofiar, jeśli nie chce twoich pieniędzy, twoich rytuałów i twoich wysiłków na pokaz, to cały interes upada. Nie ma już powodu, żebyś przychodził do nich po pozwolenie, żeby czuć się czystym. Ludzie zaczęli rozumieć, że nie muszą się bać. Że Bóg nie jest księgowym, który zapisuje każdy ich błąd, żeby potem ich ukarać. Że Jego serce jest inne, niż ich uczono. Jezus pokazywał to na każdym kroku. Kiedy ktoś został przyłapany na cudzołóstwie i religijni przywódcy przyprowadzili tę kobietę, gotowi ją ukamienować, Jezus nie tylko ocalił jej życie, On odwrócił całą logikę osądzania. Powiedział, kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. I nikt nie rzucił. Wyobraź to sobie. Tłum, który przyszedł oglądać egzekucję. Kamienie gotowe w dłoniach. A jedno zdanie Jezusa sprawia, że każdy musi spojrzeć na siebie.
Każdy musi przyznać, że też ma coś na sumieniu. I kamienie spadają na ziemię, jeden po drugim, a Jezus mówi do tej kobiety: idź i nie grzesz więcej. To nie było przyzwolenie na wszystko, to była nowa szansa, nowy początek. I wszyscy, którzy to widzieli, wiedzieli, że są świadkami czegoś, czego wcześniej nie doświadczyli, czystej sprawiedliwości połączonej z czystym miłosierdziem. To był skandal dla tych, którzy budowali swoją władzę na strachu. Bo jeśli ludzie mogą otrzymać przebaczenie za darmo, to kto będzie przychodził do nich, żeby kupować ofiary? Kto będzie potrzebował ich pośrednictwa? Jezus uderzał w fundamenty tego świata nie tylko słowami, ale też czynami. Przewrócił stoły bankierów w świątyni, wypędził handlarzy. To nie był wybuch gniewu, to był znak, że nie można robić biznesu na Bogu. Że świątynia ma być miejscem spotkania z Ojcem, a nie miejscem, gdzie ktoś cię wykorzystuje. I wtedy zaczęło się polowanie. Obserwowali go wszędzie. Próbowali wciągnąć w dyskusje, które miały go skompromitować. Pytali o podatki, o prawo, o szabat. Ale on odpowiadał tak, że ich pułapki obracały się przeciwko nim. Mówił: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Tym jednym zdaniem pokazał, że człowiek może żyć w tym świecie, ale nie być jego niewolnikiem. Że może być posłuszny prawu, ale jego serce i sumienie należą tylko do Boga. Największą rewolucją było jednak to, co mówił o miłości. Kiedy zapytano go, które przykazanie jest najważniejsze, nie wybrał żadnego z setek przepisów. Powiedział: będziesz miłował Pana, Boga swego, z całego serca, z całej duszy, z całej myśli swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. W tych dwóch zdaniach zawarł wszystko, bo jeśli naprawdę kochasz Boga i drugiego człowieka, to nie potrzebujesz tysięcy zakazów. Nie ukradniesz, nie zabijesz, nie zdradzisz, nie dlatego, że ktoś ci grozi karą, ale dlatego, że twoje serce jest przemienione. Jezus wiedział, że bez przebaczenia to serce nie będzie wolne. Dlatego uczył, że trzeba przebaczać, nie raz, nie siedem razy, ale siedemdziesiąt siedem razy. Nie po to, żebyś był słaby i dawał się krzywdzić, ale po to, żeby gniew nie zniszczył ciebie. Bo gniew jest jak trucizna, która powoli zabija tego, kto ją nosi. Jezus wiedział, że prawdziwy wróg człowieka nie jest na zewnątrz, on jest w środku. To pycha, chciwość, nienawiść, zazdrość. To one niszczą duszę. I to właśnie mówił ludziom. Nie to, co wchodzi do ust, kala człowieka, ale to, co z ust wychodzi. W tamtych czasach była to rewolucja, bo religia była skupiona na tym, co jesz, jak się myjesz, co dotykasz. A on mówił, że problem jest głębiej, w sercu, że trzeba oczyścić wnętrze, a wtedy zewnętrzne życie samo się zmieni.
Każde jego nauczanie prowadziło ludzi do jednego wniosku, że Bóg nie jest daleko, nie jest wrogiem, nie jest tyranem. Że jest ojcem, który czeka na powrót swoich dzieci, że chce im przebaczyć, a nie karać, że chce ich wyzwolić z lęku i winy. Właśnie dlatego Jezus był tak niebezpieczny, bo człowiek, który odkryje tę prawdę, przestaje się bać. A człowiekiem, który się nie boi, nie da się rządzić. Nie kupi strachu, nie kupi fałszywego poczucia bezpieczeństwa, nie sprzeda swojej duszy za chwilę spokoju. I wtedy padła decyzja, trzeba go uciszyć. Nie dlatego, że był przestępcą. Nie dlatego, że zagrażał porządkowi publicznemu. Ale dlatego, że zagrażał kłamstwu, na którym zbudowano całą strukturę władzy. Jezus wiedział, że jego droga prowadzi do krzyża. Nie był naiwny. Wiedział, że mówiąc prawdę, stanie się wrogiem tych, którzy mają największą władzę. Mimo to szedł dalej, bo wiedział, że prawda musi zostać wypowiedziana, że musi być ktoś, kto powie światu, jesteście wolni. Królestwo Boga jest tu, blisko. Wystarczy je przyjąć. I to jest moment, w którym zaczynamy rozumieć, jak radykalne jest jego przesłanie. Bo jeśli naprawdę w to uwierzysz, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Nie będziesz mógł żyć tak, jak wcześniej. Nie będziesz mógł udawać, że nie wiesz, że prawda jest w tobie. Dlatego ta historia jeszcze się nie kończy. Bo przed ukrzyżowaniem Jezus powiedział coś, co było jak pieczęć na całym jego przesłaniu. Coś, co wciąż brzmi jak wezwanie dla każdego z nas. I właśnie o tym będzie część trzecia. Na samym dole w opisie znajdziesz link, gdzie możesz mnie wesprzeć, jeśli chcesz, żebym mógł tworzyć takie materiały częściej. I zasubskrybuj ten kanał, bo tu codziennie odkrywamy prawdę, która wyzwala. Tutaj przypominamy słowa Jezusa, które mają moc przemienić twoje życie.